Drodzy mieszkańcy, dobiega końca moja druga kadencja w roli burmistrza miasta Wisła. Była to kadencja pełna wyzwań i nieoczekiwanych sytuacji. Była ona również wyjątkowa pod względem długości, trwa już ponad 5 lat. Nikt z nas nie spodziewał się tego, że w ciągu tego czasu będziemy musieli zderzyć się z sytuacją pandemii, wojny u naszych wschodnich sąsiadów, czy też szalejącej inflacji. Mimo tego udało się zrealizować wiele zadań, zadań inwestycyjnych, które pozwoliły na ciągły rozwój naszej miejscowości. Wiele z tych inwestycji zostało zakończonych, wiele z nich jest w trakcie realizacji i kolejne będziemy rozpoczynali w najbliższych dniach, miesiącach czy też latach. Udało nam się w znaczący sposób poprawić komunikację miasta poprzez modernizację drogi 941 biegnącej przez centrum Wisły. Było to ogromnie trudne przedsięwzięcie inwestycyjne, przede wszystkim pod względem logistyczno-organizacyjnym, którego wartość sięgała blisko 100 milionów złotych. Ale dziś już w większości nie pamiętamy o tych utrudnieniach, a wszyscy cieszymy się z nowej drogi. Oprócz drogi 941 nowe oblicze zyskała część dróg powiatowych. Wiele uciążliwości, ale finalnie i satysfakcji dostarczyła nam przebudowa drogi powiatowej w Czarnym, która po solidnej przebudowie będzie nam wszystkim służyła na lata. W ostatnich 5 latach wyremontowanych również zostało wiele dróg gminnych, między innymi ulice Nowa, Jerzego Niemca, Letnia, Kamienny, Spokojna, Kadłubowa, Miła, Polna, Dworcowa czy też ulica Groniczek, gdzie wcześniej na drodze wojewódzkiej wyremontowano także most prowadzący w kierunku Doliny Głębiec. Po podpisaniu porozumienia przystąpiliśmy także do remontu drogi powiatowej ulicy Górnośląskiej. Remonty dróg to nie tylko same drogi, ale również i infrastruktura towarzysząca, między innymi parkingi. Te istniejące udało się przebudować, jak parking przy targowisku, a także wyznaczyć kolejne miejsca postojowe, na przykład przy centrum przesiadkowym, ulicy Wodnej czy na Jonidle.
Przebudowaliśmy gruntownie nasz odcinek wiślanej trasy rowerowej, która zyskała nową nawierzchnię, odpowiednią szerokość i oznakowanie. Świetne i bezpieczne rozwiązanie na rodzinną wycieczkę. Kompleksowo zmodernizowana została linia kolejowa do Wisły. Kilkuletni remont znacznie usprawnił dojazd do naszego miasta pociągami, dzięki czemu szybciej możemy dostać się do stolicy województwa, a także innych miast, w tym również do Warszawy. Połączenia kolejowe z miesiąca na miesiąc cieszą się coraz większym powodzeniem. Na poprawę komunikacji znaczący wpływ miało zrewitalizowanie budynku starego dworca kolejowego, w którego nowych murach powstała restauracja Browar Wisła, informacja turystyczna, apartament miejski, a także mieści się tam Wiślański Klub Seniora, w którym przestrzeń do spotkań znalazło wiele lokalnych stowarzyszeń. Szacujemy również, że z samego dworca kolejowego Wisła Uzdrowisko rocznie korzysta około 16 tysięcy podróżnych. Kolejną dużą inwestycją, która została zrealizowana w ostatnich 5 latach, jest przywrócenie do życia kompleksu basenów Wisła w centrum miasta, a także powstanie nowej kładki łączącej baseny z amfiteatrem i parkiem po drugiej stronie rzeki. Powołaliśmy do życia nową przestrzeń, jaką jest Centrum Edukacji Ekologicznej, działające na zrewitalizowanym kompleksie sportowo-rekreacyjnym Jonidło. Z oferty ponad 160 zajęć i warsztatów tylko w ciągu ostatniego roku skorzystało ponad 5000 osób. Są to zarówno goście indywidualni, jak i grupy zorganizowane. W nowo powstałym budynku swoją siedzibę ma także Wiślańskie Stowarzyszenie Sportowe, które pod swoją opieką ma prawie 200 młodych sportowców. Niedawno, bo w grudniu, otworzyliśmy Habsburską Osadę Gospodarczą, która powstała w ramach projektu realizowanego z Trzyńcem. To kolejne miejsce, które wierzę, że już wkrótce zacznie tętnić życiem. Aktualnie trwa przebudowa amfiteatru imienia Stanisława Hadyny, gdzie swoją siedzibę znajdzie Wiślańskie Centrum Kultury, które tym sposobem zyska dodatkową przestrzeń do odkrywania i pielęgnowania talentów artystycznych wiślańskich dzieci i młodzieży. Trwa także przebudowa nowych sal lekcyjnych i hali sportowej przy szkole w Malince. Jest to inwestycja długo wyczekiwana i bardzo potrzebna w tej części Wisły.
Remontujemy budynek starej przychodni na Dziechcince. Zmieni się nie tylko sam obiekt, ale i zagospodarowanie przestrzeni wokół niego. Kolejnymi dużymi przedsięwzięciami, jakie rozpoczną się niebawem, są budowa Beskidzkiego Centrum Narciarstwa, głównie dedykowanego Adamowi Małyszowi, oraz powołanie nowej jednostki kultury, Dom Pracy Twórczej imienia Jerzego Pilcha. Warto podkreślić, że dzięki tej inwestycji Wisła będzie najmniejszą miejscowością w województwie śląskim współprowadzącą jednostkę kultury z Urzędem Marszałkowskim, co niewątpliwie jest dużym wyróżnieniem dla nas. Tych 5 lat to także czas wielkich inwestycji w branży hotelarskiej. Przemiana niszczejącego domu turysty PTTK nad Zaporą w Czarnym w czterogwiazdkowy hotel Aries, powstanie znajdującego się niedaleko kompleksu Wislow Resort oraz budowa pierwszego w naszym mieście pięciogwiazdkowego hotelu Crystal Mountain na zboczach Bukowej. Są to inwestycje, które wśród niektórych wzbudzały obawy i kontrowersje. Jednak warto zaznaczyć, że są one istotnym elementem wiślańskiej gospodarki. Stworzyły liczne miejsca zatrudnienia, jak i możliwość współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami, a także otworzyły Wisłę na nowych gości i organizację dużych wydarzeń. Takim impulsem będą z pewnością przebudowane trasy biegowe i stadion na Kubalonce, co uczyni ten kompleks jednym z najnowocześniejszych na świecie. A koszt planowanej modernizacji to około 270 milionów złotych. Duży krok poczyniliśmy w kierunku dbałości o środowisko. Za nami termomodernizacja gminnych budynków mieszkalnych, szkoły muzycznej, OSP w Jaworniku, OSP w Wiśle Malince. Nowe oblicze zyskał Urząd Miasta za sprawą kompleksowej modernizacji obiektu. Pozytywny wpływ na wygląd zewnętrzny budynku miał także remont przyległego do urzędu domu zdrojowego. Ważne zmiany nastąpiły w obszarach, których nie widać gołym okiem. Położyliśmy instalację kanalizacji sanitarnej na ulicy Prusa i zakończyliśmy pierwszy etap prac na ulicy Partecznik o łącznej długości ponad 1300 metrów bieżących. Położyliśmy nową sieć wodociągową wraz z hydrofornią w Malince o długości 1700 metrów bieżących. Koszt przeprowadzonych prac to ponad 3 miliony złotych. W trakcie projektowania jest również budowa dwóch sieci wodociągowych w Wiśle Głębcach. Od 2018 roku udało się wykonać szereg mniejszych i większych zadań, które ułatwiły i umiliły mieszkańcom Wisły codzienne funkcjonowanie. To m.in. skwerek na Oazie, disc golf w Czarnym, place zabaw, siłownie zewnętrzne czy sezonowo lodowisko.
Ważnym zadaniem bez wątpienia było wprowadzenie uchwały krajobrazowej, która pozwoliła oczyścić Wisłę z wielkoformatowych reklam i odsłonić jej naturalne piękno. Ale Wisła to nie tylko inwestycje. Wisła to przede wszystkim kultura, tradycja, różnorodność, moc wydarzeń i spotkań. A tych w wiślańskim kalendarzu nie brakuje. Z powodzeniem udaje nam się od dziesięcioleci tworzyć wydarzenia kulturalne i sportowe. Nikt nie wyobraża sobie Wisły bez Tygodnia Kultury Beskidzkiej, Rajdu Wisły czy Pucharu Świata w skokach narciarskich. W ostatnich latach udało się również zorganizować nowe wielkoformatowe wydarzenia: Festiwal Słowa imienia Jerzego Pilcha Granatowe Góry, Międzynarodową Wystawę Psów Rasowych, Barbarian Race, Orlen Moto Power Show, Beskidy Winter Go czy też Śląski Jarmark Bożonarodzeniowy. Rzeczą, którą warto wyróżnić, są nowe wydawnictwa, które jako miasto Wisła we współpracy z zespołami redaktorskimi oddaliśmy w ręce Wiślan i nie tylko, a są nimi kolejny, piąty już tom monografii Wisły wraz z materiałami do monografii, nieturystyczny przewodnik po Wiśle Jerzego Pilcha, Wiślański Wiesieli oraz album Czesław Kuriatto, Mistrz Portretu. To tylko telegraficzny skrót tego, co udało się wykonać w ostatnich 5 latach. Dzięki dobrej współpracy z Radą Miasta, mieszkańcami i przedsiębiorcami udało się rozwinąć Wisłę i jeszcze lepiej wyeksponować jej bogactwo. Przed nami wiele projektów i planów, które chciałbym zrealizować wspólnie z Wami. Z nadzieją spoglądam w przyszłość. Rozwijajmy Wisłę razem.